Siema, witam na kolejnym filmie, którego nikt nie ogląda. Tym razem mamy zadanie z granicy ciągu i, i, i jest ono za cztery punkty, więc zaczynamy. Zauważmy, że na górze jest to ciąg arytmetyczny o wyrazie pierwszym równym jeden oraz o różnicy równej dwa. Więc cały ten licznik możemy zbić do jednego wyrazu, używając wzoru na sumę ciągu arytmetycznego. Najłatwiej zrobić to z tego wzoru. Wyraz pierwszy dodać wyraz ostatni na dwa razy liczba wyrazów. No to teraz tak, zobaczmy, czy wszystko mamy. Wyraz pierwszy, jedynka, ok. Wyraz ostatni, dwa n plus jeden. No dwójka to dwójka i k. Ile jest wszystkich wyrazów? Musimy niestety, ale w jakiś sposób określić, ile jest tutaj wszystkich wyrazów. Więc stwórzmy sobie może wzór ogólny takiego ciągu. A K to się równa A jeden, czyli jeden, dodać n, k minus jeden, bo tutaj użyliśmy k, a nie n, k minus jeden razy r, czyli w naszym wypadku razy dwa. No i możemy to teraz wszystko uprościć. Jedynka, dwa k minus jeden, czyli mamy tak, dwa k odjąć jeden nam wychodzi. I my wiemy, że ten nasz ostatni wyraz jest równy tyle. Więc za ostatni wyraz możemy podstawić dwa n plus jeden, dwa k minus jeden. I teraz tak, jedynkę na tą stronę równa się dwa k. Dzielimy stronami na dwa i w ten oto sposób wyznaczyliśmy sobie, że mamy to dzielone na dwa, czyli n plus jeden wszystkich wyrazów. Więc mamy już wszystko do zwinięcia w sumę. Napiszmy sobie to tutaj. Więc A jeden, jedynka, wyraz ostatni dwa n plus jeden dzielony na dwa i razy liczba wszystkich wyrazów. E, dobra, coś nam się skróci, skróci. W liczniku będziemy mieli dwa n plus dwa, czyli przez dwa nam się skróci. Czyli nam zostaje n plus jeden w liczniku i razy n plus jeden. Dobra, zostawmy to w ten sposób. Przejdźmy do mianownika. W mianowniku mamy symbol Newtona.
N przez dwa. Rozpisuje się to w następny spo-, w następujący sposób. Oczywiście wszystko jest w karcie wzorów, więc można sobie zajrzeć, ale jak to najłatwiej zapamiętać? To, co jest na górze, do silni, to, co jest na dole, do silni oraz to, co jest na górze, minus to, co jest na dole, do silni. No i trzeba trochę się pobawić silnie. Silnia to jest mnożenie wszystkich po kolei wyrazów, więc takie nasze n minus dwa, jakby to, o co mi chodzi, spróbuję wytłumaczyć, o co mi chodzi. O to mi chodzi, że tą naszą n silnie na górze możemy rozpisać jako n minus dwa silnia razy n minus jeden razy n. Natomiast dół dwa silnia to jest dwa i tu mamy n minus dwa silnia. Może to nam się skrócić i wychodzi nam po prostu, że nasz cały dół to jest n minus jeden razy n na dwa. Możemy to teraz wszystko już wrzucić do naszego limesu. N dąży do nieskończoności. W liczniku mamy n plus jeden razy n plus jeden. To wszystko dzielone na ten wyraz, który wyszedł nam z naszego dwumianu, symbolu Newtona. N minus jeden razy n przez dwa. No i pozbądźmy się piętrowego ułamka, czyli kreskę ułamkową zastąpmy znakiem podzielić, czyli podzielić na to, czyli razy odwrotność. Czyli finalnie nam wychodzi n plus jeden razy n plus jeden razy dwa przez n minus jeden razy n. No i chcąc obliczyć coś takiego, musimy sobie wymnożyć. Tak, wymnóżmy sobie to wszystko. Więc mamy tak, n razy n, w sumie to to zapiszemy sobie w ten sposób, będzie nam łatwiej. I wszystko jeszcze razy dwa. Wzór skróconego mnożenia, czyli n kwadrat, ale jeszcze dwójka, czyli dwa n kwadrat, podwojony iloczyn dwa n i jeszcze dwa to będzie cztery n. I tutaj jeden do kwadratu, ale jeszcze razy dwa. Natomiast dół mamy n kwadrat minus n. I o, widzicie, widzicie, wszędzie zapominam, cały ja. Wszędzie zapominam pisać limesy. Pamiętam, całą szkołę miałem z tym problem, całą szkołę ucinano mi punkty za to, że nie pisałem cholernych limesów. Dobra, lecimy dalej.
Limes n dążącym do nieskończoności. I jeżeli mamy coś takiego, najłatwiej jest wyciągnąć najwyższą potęgę przed nawias. Czyli z góry wyciągamy n kwadrat, daje nam to dwa, dodać cztery przez n, dodać dwa przez n kwadrat i na dole wyciągamy n kwadrat, jeden minus jeden przez n. I tak to się skraca i teraz patrzymy. Jak n dąży do nieskończoności, to to dąży do dwójki, to dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do jedynki, to dąży do zera, czyli z całej góry mamy po prostu dwa dodać zero, więc dwa, z całego dołu mamy jeden, więc granica naszego ciągu to dwa.